Kongres już wystartował, konferencja prasowa za nami, pierwsze panel, panele za nami. Jak odbieracie tą edycję kongresu?
Jest żywo, gwarnie, pewnie to słychać na, na wywiadzie. E, bardzo się cieszę z tak szerokiego grona ekspertów, gości, panelistów, ale też keynote speakerów. To będzie bardzo ciekawe, zwłaszcza w trybie społecznym, także e, warto to obejrzeć ponownie już po kongresie, bo myślę, że będzie tam naprawdę ogień. Ale te tematy, które najważniejsze dla nas już są, e, właśnie się zakończyły, czyli e, kryzys i wojna, jak nasza gospodarka, jak gospodarka światowa, europejska reaguje, jak możemy jej pomóc, jakie działania wspólnie podjąć, żeby z tej inflacji i kryzysu wyjść. Pytanie też, co będzie się działo w przyszłym roku. Drugi temat, czyli wsparcie na niespotykaną skalę na scenie społecznej. Jak się zaangażowaliśmy mimo pandemii, wielkich środków, bardzo hojnie wsparliśmy też naszych sąsiadów w obliczu wojny. Mam nadzieję, że to ostatni tak trudny rok i nie będziemy musieli w przyszłym roku dawać kolejnych nagród za tak duże wsparcie. Chociaż przyznaję szczerze, że jestem bardzo dumna z tego, jak bardzo biznes i nie tylko my wszyscy pomagaliśmy dla Ukrainy. Życzę tylko nam i Państwu spokojniejszych czasów w przyszłym roku. I temat na scenie środowiskowej, czyli kwestie związane z oszczędzaniem energii, temat topowy, tak samo jak kryzys i wojna, czyli jak ta energia odbije się na naszej gospodarce, na portfelach zwykłych Polaków, co możemy robić i jakich rozwiązań szukać, żeby było taniej i łatwiej przetrwać zbliżającą się zimę.
Nazwa E S G Kongres Polska Moc Biznesu jest dostojną nazwą, natomiast tematyka jest nie tylko dla zamkniętej grupy decydentów, bym powiedziała, ale dla wszystkich przedsiębiorców, bez względu na to, czy są duzi, czy mali. Jak szeroko dystrybuujecie tą wiedzę i czy tylko dzisiaj?
Nie, dystrybuujemy cały czas. E, przez cały rok dodajemy na zakładkach nasze materiały, dlatego że ta pomoc biznesu, e, to jego działanie nigdy nie ustaje, więc chcemy być na bieżąco z tym, się, e, co się dzieje i raz do roku podsumować to podczas kongresu. Oczywiście są tutaj decydenci, są przedstawiciele największych spółek państwowych i prywatnych, są mali i średni przedsiębiorcy. Jest z nami dzisiaj rzecznik, który mówił o ulgach właśnie dla tych przedsiębiorców, ale są też N G Osy, czyli trzeci sektor, który przy współpracy z biznesem może nas e, mocno wspierać i dawać tam pozytywny aspekt do tego, żeby biznes miał też ludzką twarz. Jest z nami e, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie, pan rektor, jest też S G G W, czyli jest uczelnia, która też mówi o tym, jak możemy łączyć. Są instytucje, które wspierają, edukują, dają technologię albo finansowanie na to, więc idziemy bardzo szeroko po to, żeby nie tylko rozmawiać o ekologii, ale też dać realne rozwiązanie, co możemy zrobić.
No właśnie, bo E S G to Taki pojemny wór, powiedziałabym. Nie chciałabym powiedzieć bez dna, ale pojemny. I w tym worze przedsiębiorcy mogą dla siebie znaleźć metodę na to, jak odpowiedzieć na te, na te wyzwania. I w zasadzie budować dzięki temu swoją przewagę konkurencyjną, co jest największym wyzwaniem, tak jak dzisiaj patrzycie dzisiaj na kongresie dla przedsiębiorców, tych właśnie małych, mikro i małych.
Tych małych, po pierwsze, jak raportować, czyli jak zacząć i jak być w łańcuchu dostaw większych firm, których usługi na przykład, dla których usługi świadczą, bądź produkty, które dostarczają. Więc to jedno, jak zacząć. Tutaj znajdą przestrzeń od firm, które zajmują się konsultingiem, po finansowanie, poszukanie leadershipu, czyli realnych przykładów, jak można to robić. Drugim tematem na pewno jest kwestia finansowa e, związana i z kosztami energii, i funkcjonowania małych firm w kryzysie, bo wiadomo, że małe firmy mają najtrudniejszą sytuację.
I tu postawimy kropkę. Pro, proszę Państwa, z najtrudniejszą sytuacją patrzmy, w najtrudniejszej sytuacji patrzymy pozytywnie w przyszłość. Agata Śmieja, dyrektor generalna ToGetR i współorganizatorka Polskiej Mocy Biznesu. Dzięki ogromne.
Dziękuję.